Piękna dziewczyna, młoda, 20 lat, perspektywa, możliwości, marzenia wielkie. Cudownie, wszystko się kreuje i nagle wypadek. Tragiczny w skutkach, zostaje całkowicie sparaliżowana. Całkowicie. Jedyny ruch, jaki może uczynić, to jest lekki ruch głową, ale to jeszcze nie wszystko. Traci też możliwość mowy, słuchu. Jedynie, co jej zostaje, to widzi. Zamknięta w więzieniu jakże chorego ciała. Przychodzą, odwiedzają ją bliscy, znajomi, wszyscy jej współczują, mówią coś do niej, ale ona nie słyszy, nie może mówić. Czasami ktoś napisze kartkę, coś jej pokaże, mrugnie oczyma. Wielu przychodzi. Na początku, z czasem coraz mniej. Ludzie, nie mając z nią kontaktu, po prostu współczują, są, ale coraz rzadziej, coraz mniej. I rodzice, bardzo wierzący ludzie, przyjmują to w duchu wiary, ale też modlą się: Panie Boże, co moglibyśmy zrobić dla tej naszej córki, bardzo ją kochamy. Co moglibyśmy zrobić, jak moglibyśmy jej pomóc? I rzeczywiście na modlitwie przychodzi pomysł. Ojciec usadza ją na wózku inwalidzkim, przywiązuje tak, by z niego nie wypadła, jest bezwładna, ale z lekko pochyloną głową nad klawiaturą komputera ojciec przygotowuje jej taką opaskę na czole z ołówkiem i ona lekkim ruchem głowy tym ołówkiem może wystukiwać na klawiaturze słowa. Najpierw powoli, później z czasem coraz sprawniej zaczyna pisać listy. Listy do swoich przyjaciół, ma wiele czasu. I rzeczywiście te listy, które zaczyna rozsyłać, są pełne życia, pełne ducha, pełne entuzjazmu. I nagle ludzie zaczynają się dziwić, jak to możliwe? Człowiek tak chory, tak sparaliżowana, tak zamknięta w więzieniu własnego ciała, a ona ma tyle nadziei, tyle siły, tyle radości, ona cieszy się życiem. Jak to możliwe? Wszyscy zaczynają o tym mówić. Dochodzi do tego, że jeden z redaktorów gazet przychodzi, by zrobić z nią wywiad. Ona w tym wywiadzie otrzymuje od niego pytanie: jak to możliwe, że jesteś tak szczęśliwym człowiekiem, będąc jednocześnie tak chorą? I ona na to jego zdziwienie, na to jego pytanie odpowiada mu jednym słowem. Pisze: Alleluja. Tak, to słowo wyraża niesamowitą radość tego, że Chrystus obiecuje nam niebo, że zaprasza nas do tego swojego zwycięstwa. Uświadamia nam, że nasze życie na ziemi jest drogą krzyżową. Tak, jesteśmy tutaj jeszcze na drodze krzyżowej. Jeszcze naszym znakiem jest Chrystus ukrzyżowany. Chociaż wiemy, że nie celem jest droga krzyżowa, nie celem jest to cierpienie, nie celem jest krzyż, celem jest zmartwychwstanie. Ona żyje tą nadzieją, ona żyje tą siłą, jaką daje Chrystus zmartwychwstały. Ona żyje tą obietnicą, ona żyje tą świadomością, że no właśnie, wszyscy mamy chwilę na ziemi.
Tak, chcemy, by budziła się w nas ta świadomość perspektywy, jaka nas czeka, by rodziła się w nas ta świadomość celu, mety, do jakiej zdążamy. Tu jesteśmy chwilę. Wszystko, co robimy każdego dnia, mamy robić tak, by to pomogło nam osiągnąć niebo, by pomogło nam wejść w to Chrystusowe zmartwychwstanie. Ostatecznie tam, kiedy przekroczymy granicę śmierci. Śmierć przestała być straszna. Śmierć nie jest końcówką, nicością. Tak, niedawno rozmawiałem z człowiekiem, który nie ma wiary. Jakże tragiczna perspektywa śmierci, nie ma nic, co dalej. Wiara daje nam tą świadomość, daje nam tą nadzieję. Jeśli trzymamy się Chrystusa, mamy niesamowitą możliwość spojrzeć dalej, uświadomić sobie, że czeka nas jakże coś pięknego, że warto nawet tu na ziemi cierpieć, warto to swoje cierpienie ofiarować Chrystusowi, warto to cierpienie wykorzystać. Nie trzeba go zmarnować, można z niego zrobić wielki dar, tak jak Chrystus na krzyżu, że z tym cierpieniem możemy przyjść pod krzyż, że możemy, ofiarowując nasze doświadczenia, słabości, nędzę, wady, grzechy, nasze słabości, nasz krzyż, ofiarując Chrystusowi tą naszą walkę o wierność obowiązkom, zadaniom, tym, co chce od nas Bóg, że tym, w jaki sposób możemy posłużyć dla zbawienia nie tylko swojego, ale możemy pomóc Jezusowi zbawiać świat. Czy może być piękniejsze, ważniejsze zadanie niż pomóc Jezusowi zbawiać świat? Ta dziewczyna to zrozumiała, to sobie uświadomiła. Weszła w tą ducha współpracy z Bogiem w dziele zbawienia świata. Ona się zaangażowała tym swoim doświadczeniem choroby i cierpienia. Jakże wiele dla Chrystusa zrobiła, ale też jak wiele otrzymała za to radości. Chrystus zaprasza nas, byśmy byli z Nim, byśmy żyli obietnicą, żebyśmy patrzyli codziennie na niebo, które na nas czeka.